Zgłoszenie mieliśmy o godzinie około pierwszej pięćdziesiąt trzy. Zgłoszenie było już w treści mówiące, że na dosyć dużym powierzchni palą się te pryzmy opon. W związku z tym zadysponowaliśmy do, na miejsce zdarzeń wszystkie siły i środki, które mamy, dysponujemy na powiecie. Plus poprosiliśmy o pomoc poprzez Wojewódzkie Stanowisko Kierowania o wzmocnienie tutaj siły środków. Na obecną chwilę, czyli na czwartą cztery, mamy tutaj siedem jednostek ciężkich, trzy średnie i dwa operacyjne. I jeszcze kilka jednostek jest w drodze, aby nam w tym pomóc, jak najszybciej ugasić to, to zagrożenie, zlikwidować. Nitkę hydrantową mamy tylko jedną, oczywiście w miarę możliwości tutaj uzupełniamy wodę, natomiast mamy deficyt wody, ponieważ ilość środka podawanego na, na, na ten pożar jest zbyt duży i w tym momencie będziemy tworzyć dodatkowy punkt czerpania wody z, z rzeki Nysy Kłodzkiej.
Przed drugą, córka do mnie dzwoniła, do Lewina, że się palą opony. No i ja do okna patrzę, to taki dym, że ja od razu na rower i do, no i do Buszyc dawaj tu. A wie pan, to nie jest pierwszy raz, żeby się takie coś paliło pierwsze. Bo to już drugi raz się pali.
Były pożary wcześniej?
Były, były. Zagrożenie, bo dzieci małe, o, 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 ujęcie wody pitnej jest i z tym nikt nic nie robi. No nie może tak być. Przecież to jest zagrożenie. Prawda?
Słuchaj, gdzie nie będzie, będzie bardzo dużo aut wszędzie. Musisz sobie znaleźć jakieś uzupełnienie.